Witam, siema. Dzisiaj cofamy się do czasów, kiedy jeszcze nie było TikToka, a muzyka brzmiała. No, inaczej. Zobaczymy, jak wyglądał rock, emo i alternatywa w 2003 i porównamy to do muzyki 2025, czyli czasów plastiku, autotuna i algorytmów, które mówią ci, co masz słuchać. Rok 2003 to czasy, gdy muzyka była brudna, szczera i nagrywana często na taśmach albo prostych programach jak FL Studio 3. Gitary trzeszczały, wokal był pełen bólu, a produkcja? Często totalny surowiec. To był czas, kiedy emo i post-hardcore rządziły podziemiem, nie było jeszcze filtrów i efektów jak dziś. A teraz? Rok 2025. Muzyka to algorytmy, powtarzalne bity i głosy, które brzmią jak roboty. Autotune to już standard, a produkcje robią się coraz bardziej wygładzone i ładne. Ale czy to dalej muzyka z duszą? TikTok rządzi tym, co huczy na głośnikach, a oryginalność często ginie pod masą plastikowych dźwięków.
Co najlepsze to przed nami z moją bestii. Tylko ty mnie kochasz w każdej mojej wersji.
Zobaczcie, jak to brzmiało naprawdę. To nie jest high-tech, ale ma charakter. Muzyka zawsze odbijała ducha swoich czasów. 2003 to była epoka szczerości i niedoskonałości, które czyniły ją wyjątkową. 2025 to era perfekcji i powtarzalności, ale brakuje tego, co czuliśmy, kiedy nagrywaliśmy pierwsze dema w piwnicy. Nostalgia za tamtymi latami to tęsknota za prawdziwym dźwiękiem, za emocją, która nie była przefiltrowana przez algorytm. Więc, jeśli chcesz poczuć prawdziwy rock, spróbuj nagrać coś na starym sprzęcie, albo chociaż posłuchaj Winampa i popatrz na kasety, zanim klikniesz kolejny TikTok. A jak ci się podoba ten musikalny wehikuł czasu, to zostaw lajka, suba i wrzucaj komentarz. Pierdzer.pl, kanał dla nostalgików i buntowników.